Ekstra bryka, jak na tamte lata. Nie, nie wiem dokładnie rocznika. Mercedesik, chyba uszczelka pod głowicą. Kupejka. Super sprzęcik. Mimo upływu lat, no naprawdę fajny, fajnie bryka się prezentuje. Ach. No, wam powiem, wygodny fotel. I powtórzę, mimo upływu lat, fotelik naprawdę super wygodny. Miejsca na nogi sporo. No i ten ręczny oczywiście tutaj. Drewno. Elektryka, przód, tył. W automacie. Kluczyk. Jednak tu na wprost, nie gdzieś tu z boku. A jest zadbany, zadbany. Szyberdaszek. No, siedzenia są dość rozłożone, dość mocno, ale miejsca sporo. Jeszcze. I te radio. No. Takie cudeńko. No, jak się podoba takie zwiedzanie wewnątrz, to wiecie, łapka, nie? Subskrypcja, jak jesteś nowy. Na razie, cześć.